Hej, cześć, siemano wam wszystkim, z tej strony Maniek, witam was w drugim odcinku nie Call of Juarez Cartel, tylko GTA 4, naszej ukochanej serii, też mojej kochanej gry. I od razu sprawdźmy SMS-a. Roman do nas dzwonił. Cholera, potrzebna pomoc, przyjedź do biura, migiem, Rom. Czyli Roman ma problemy. Ale my jeszcze wykonamy parę... Cholera, jest ciemno. O, jest nasz kochany samochód. Życia nie musimy uzupełniać. Już wcześniej uzupełniliśmy. Dobra, odpalaj, odpalaj. Włączymy sobie mocniejsze światło, bo jest ciemno. I jedziemy do Romana. Trollolololololo. Sorry, policjo. Bardzo lubię pana policjanta. O, i przy okazji coś wam. Sorry!
Sorry!
O, tak, właśnie to chciałem zrobić. Podjedziemy do tego pana. To są takie misje poboczne, to są, można to nazwać nasi przyjaciele. A, i zobaczymy, co on ma nam do powiedzenia. Cześć.
How you doing?
Good. Thank you very much.
<laughs> Good. Yes, comrade, I am doing good. There is no I, there is only we. <laughs> It is a glorious system, comrade. <laughs>
Excuse me?
To jest jeden z tych świrów w Ameryce.
Excuse, comrade, you're excused. Now go and mine salt for 50 years. <laughs> I'm a rich dick, friend.
You're a dick.
I'm young and rich and loaded. Tell you what, $100 on Uncle Sam, Benjamin motherfucking Franklin.
Czyli skurwiel. Thank you.
Freedom! This coke is okay.
<laughs> Oczywiście naszego przyjaciela spotkamy też później. No, fajnie, że nam dał stówę, to jest zawsze coś. Dobra, ale idźmy do Romana. I zaczynamy misję. Troje do tanga. Słuchajmy.
Come on, Daddy, what's your problem?
I don't have problem. You do.
Don't be a dick, man, come on!
Where's your Russian friend now, huh?
He's not my friend, he's my loan shark!
Huh? Huh?
Stop this!
Huh?
Boroba!
Who are you?
Get out of here.
What?
Yes!
Huh? Ah! Ah! My arm! Oh!
What about you?
Help me! Help me! Oh, my arm!
Come on, Supak!
Bledar! Help me!
Get out of here now!
Oh!
And if you come back, I'll kill you!
Oh!
You understand?
You forgot this, you Albanian pricks!
Stranya!
Shit, Niko, what did you do?
He was going to stab me!
Now he's going to kill you!
Fuck him!
Look at this mess, screwed, again! You want to know why I'm not living in a nice condo, banging four women? It's because of shit like this! Assholes threatening me!
Shut up!
Oh, great. Mallory. Hey, beautiful. <laughs> Yeah, great. <laughs> Listen, I'm having a bit of a problem at the office. I can't do it. Nico can do it.
Huh? Do what?
Well, why would you want me then? Well, screw you then. Great girl. Can you do me a favor? Mallory needs a lift. Can you go pick her up at the Hove Beach subway station?
Yeah.
Take the cab. She's got a friend with her. Maybe someone you can date.
Fuck you.
Oh, man, look at this crap. My computer and everything.
Niesamowite, rozjebali mu. Już po raz setny pewnie. Biuro, a ten i tak, i tak. Dobra, ale jedźmy po Mallory i jej przyjaciółeczkę kochaną. Sorry, no musiałem. To jest taki urok GTA 4, że no niestety. Zawsze trzeba kogoś potrącić, to jest taki standard. Ach, i to. Bezprzepisowa jazda. Dobra, teraz nie potrzebujemy radia. To się nazywa drift. <laughs> Be like a pro. Wiem, że chyba je mogłem potrącić, ale nie będę sprawdzał.
I live on Rotterdam Hill up on Mohawk Avenue.
Hi, bitches.
You know where that is?
I know. Niko Skurwiel wczoraj przypłynął do Liberty City, a już zna całe miasto. No chyba, że przez tą nawigację. Nie wiem.
How you finding America, Nico?
Cześć, cześć.
Not exactly what I expected.
Nico, you know what?
<laughs>
You need someone to show you a good time.
Spokojnie. My tylko jedziemy.
Michelle, how about you?
Mallory, stop it.
Stop it.
Come on, you guys. You're both single. You're adults. Take her number, Nico.
Sorry.
Hey, I'd like to see you again, Nico.
Fuck.
You look like that kind of guy I want to get to know.
Co się patrzysz? Nic się nie stało, lol.
You look like you just jumped off the boat, Nico. Handsome man like you should get some new threads.
I think he looks fine the way he is.
I know!
I don't think he even changed out of those things on the journey.
Kurde! Jebana policja!
How you gonna impress a classy girl like Michelle?
Ale spokojnie, to jest GTA 4.
I'm easily impressed.
Wystarczy, że staniemy na znaczniku i już koniec.
I know you are, sweetie. <laughs> And I... Thanks for the lift, Nico.
Yeah, thanks.
Tak, tak, tak.
Give me a call sometime.
See you soon, Michelle.
So call me maybe. Dobra, nie jest źle. No, policja nas przestała gonić, mamy zakrwawiony samochód i pojedźmy sobie kupić ciuchy. Hehe.
Cousin, I dropped the girls off.
Pięknie.
The friend gave me her number, but I don't think Mallory likes my clothes so much.
Au. O, aleluja, okej.
It's on Mohawk in Hull. Go and get something a bit more 21st century.
Okay. Uda się do sklepu Moha i kup jakieś nowe ubrania. Ups! Kurde, to był policjant, nie zauważyłem. Kurwa mać. No nie! Dobra, szybko im się spieprzy. Fuck yourself! No nie. Sko proszę. Kurwa, teraz 5 godzin się będę z nimi po mieście gonił. Trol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 o.
Fuck. No już, chwilunia, no nie. Fuck. Fuck. No i to było chyba na tyle. Sorry. O kurwa, widzieliście. Jak on jebnął. Jak on jebnął w tą latarnię, grubo. Okej. Nie ma policji. Sorry. Pewnie wszystkie kości ma zgniecione, ale co z tego. Trololololololololo. Ups. W sumie to jeszcze początek, gdzie mogę wjechać do sklepu. Uuu, pieniążki. Uuu, kurwa, no nie. Tak. To jest sklep, w nim możemy kupować ubrania, bo to jest sklep. No i tyle. Dobra, weźmy standardowy mój zestaw. Czyli nie to, czyli to, o tak. Okej. Tak, te spodnie kupujemy. Okej, dalej buty. Shoes. Of course. Next. Cap, jeans. Jakaś nowa bluza. Ale w sumie ta bluza nie jest zła. Wszyscy same takie stare. O właśnie. To kupujemy. Ho, tyle hajsu wydaliśmy. A co z tego? Czapkę też się kupi. Dlaczego? Bo mogę, bo mnie... Kurwa, czemu nie kupiłeś? Bo mnie to stać. Okulary też, będę dziany. Kurwa, to jest styl. Jebane biedaki. Kurwa, jestem koksu. Nie ma chuja. No, nie jest źle. Jezu, mam tylko 8 minut odcinka. Czekamy na rozwój wypadków. Trollolololo. No. Pewnie musimy do niego wrócić.
Hey, Roman, I got some clothes. It looks like they brought the stuff in from the old country, though.
Kurde. Oh.
We must take what we get. When the big money rolls in, then we will look real classy.
<laughs>
Anyway, you have Michelle, classy girl for your arm. You should definitely keep dating her.
Damy radę. I tak najpiękniejsze imię to jest Gabi. No, no nie no, kurwa, zapomniałem, że obok jest policja. Fuck! Dobra. Jedna uliczka, teraz druga uliczka. Cześć dziwki, okej. No. Fuck, okej. No, teraz wjedziemy sobie do parku, gdzie nikogo nie będzie. I tyle. Nie znajdą mnie frajerzy. No już robi dzień. No, pięknie. O to mi chodziło. Wyjeżdżamy stąd. Czyżby pan nie żył? Sorry. Michelle!
Hey, Niko. It's Michelle. We met with Mallory, Roman's girlfriend?
Tak.
What's up, Michelle?
I don't normally do this, but I thought you'd probably be pretty lonely having just moved to Liberty City and all.
Nie widzieliśmy się 3 godziny chyba.
You do not normally do what?
You're not making this easy for me, are you? I'm asking you out on a date.
Zapraszam cię na randkę. O tak, gdyby każdy tak mógł.
I am sorry, I am still not used to how things work here in America.
A nie, to jest policjant.
A date would be good. I am getting sick of hanging out with Roman all the time.
Sorry.
How about I pick you up from your apartment?
Ups, policjant.
That sounds good. See you soon.
See ya, baby. Yep.
Niko, Bleeder has me cornered in the courts, under the L train on Firefly.
Tak.
What does he want?
Oh, I can't think what he could possibly want, or why he'd be pissed off.
Fakt.
Can you? <laughs> Come on, guys. Let's be reasonable.
Fakt, teraz lichwiarze dorwali naszego Romana. Tym razem nie w biurze, lecz na boisku. Chcą go po prostu dojebać i tyle. Za hajs. Hajs im się nie zgadza. On pożyczył hajs i hajsu nie oddał. Tak się nie robi. Wy też tak nie róbcie.
I'm glad this is not my car.
Fuck! Just kidding, lol. I teraz idziemy uratować naszego kochanego Romana. Jebajło. Okej. Okay. Nie w naszą taksówkę, fuck! Chyba potem będziemy mieli przesrane, żeby... Nie będziemy tego obchodzić, nie ma po co.
That slut ruined my life.
Hop! Kurwa, okej. Hop! O, tak, przełaź! Dobry.
Listen, Dardan is a good friend of mine.
Ponapierdalam się troszkę.
It was a misunderstanding.
O!
Shit! There he is! Keep on fat boy here, and I'll talk to him. Our problems with your cousin.
Cześć, suko, dorwiemy cię.
I told you to stop. Now it's too late.
Co mam zrobić? Dojebę cię i tyle. Nie ciebie, ciebie. Jeb, jeb, jeb. Podjedziemy i but. Kurwa, ła. Ej, dobra. Tak, chciałbyś, ale zróbmy combo. Kurwa, gdzie był ten? Blok, lol. Sorry. Czemu ja przepraszam? To fuck, aha, tu jest blok, okej. A! Raz, dwa, trzy! This fucking combo, suko? Suko? No dawaj, dawaj, dawaj. Kurwa. No, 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 no. Tak, jeszcze czego dziwka jeb, co? Tak. Raz, dwa, trzy. Jeb, dwa, trzy. No, wstawaj. Kurwa, patrzcie, siedzi, stoi. Jebany. Unik i but. Unik i znowu but. Suko. Unik i raz, dwa, trzy. Kurwo. No. To się nazywa profeska. Leżeć gdzie? Tępy frajer.
Bitch.
You all right, cousin?
Yeah.
Yeah, all right.
Fine. Fucking loan sharks, man.
Ale został jeszcze jeden.
If one more of these gangsters tries to...
<laughs>
Speaking of shitheads, here's Dardan. Come on, my car is over there.
Jedziemy.
Let's get him. You drive. I don't feel so good.
Go, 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 go.
Get in the fucking car!
Szybko. Roman, fastem. Fast, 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 fast. Przed jego przyjściem możemy jeszcze chwilę popalić gumy. Więc lepiej zostawić samochód w jednej pozycji, żeby on wsiadł. I jedziemy, gonimy Darana. Dardana czegoś.
These guys think that they're better than me.
Kurde, nie doczytałem.
They think they can fuck me around and beat me up because there are more of them.
Wyłączmy radio.
Not any longer. Me and you, Niko. Me and you are going to show them.
Kurde, ścięcie było. Fuck.
Fucking Dardan smashing my fucking stuff.
A, to już on, lol.
Who does he think he is? Just some fucking petty Albanian hood. If I wanted to buy a stolen TV, I go to Dardan. Who does he think he's fucking with?
Aha. Bellic Enterprises, tak.
Bellic Enterprises, that's who. We're going to the top, Niko.
Wielka firma.
The top!
For now, let's just try to survive, cousin.
Tak, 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 tak. Wielka firma, która dała się zastraszyć dwóm lichwiarzom. Jezu, ale były ściny przez sekundę. No to jest GTA 4. Bardzo mi przeszkadza, że większość rzeczy w tej grze jest tak oskryptowane, że po prostu nie da się tego inaczej zrobić. Jak ucieknie, to ucieknie. Kurde, co ja zrobiłem? Jak ucieknie, to ucieknie. Nic innego nie zrobię niestety, a szkoda. Tralalalalalalalala. No, jeszcze trochę. Ciotek się, zaraz cię dorwę. A, Jezu. Jesus God. Jesus fuck. No tu już chyba... Kurde, jeszcze. O!
Damn you!
Kurwa. No nie. Dawaj, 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 dawaj. Gdzie on pojechał? Tu, dobra. A, tu już stanął. A, taki bonusik mały. Co się będę.
Trying to get away on foot.
Jedziemy. Znaczy idziemy go dojebać. Mamy hajs przy okazji wszystko. Szkoda, że nie mam broni. Zawsze jak chcecie zdobyć trochę broni, to zawsze ukradnijcie radiowóz. To chyba zawsze tam shotgun jest czy coś. Dobra, ale tutaj załatwimy Dardana chyba. Ach, piękny Liberty City. Oh yeah. Fuck you! Oh yeah. Kurde. Jeden. Dziękuję. No i co masz teraz zamiar zrobić? O, o, o! A, coś będę pieprzył z tobą. Giń. No, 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 no.
No, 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 idź, idź. Chcę cię wyrzucić. No, raz, dwa. Jesus fuck. Dobra, pieprzę cię. Giń. Jeszcze raz?
Stay down there.
Jeszcze?
You shouldn't play with sharp objects, Dardan.
Jeszcze? No.
You want to make this get really nasty?
Suko? O to mi chodziło. No, Dardan pięknie załatwiony. Szczerze, nie było większej potrzeby się pieprzyć z nim. Ha, ha, ha. Tak. Nie jest źle. Like a Jesus fuck! Nie udało się. Dobra. Sorry.
Dardan ain't a problem for you no more, cousin.
Nice one, cousin.
No, nie jest źle.
Drive back to the depot. These bruises are starting to pain.
Ups. Powróćmy do bazy. O, te nasze początkowe misje nie są wcale takie trudne. Potem będzie chyba troszeczkę ciężej.
These men, these Shylocks like Dardan, they always try to squeeze you for everything.
Ciężko. O!
A man in Europe, another Russian.
Professional driver.
Bulgarin. He lived on the Adriatic.
Dum, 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 dum.
Believed I owed him money when I did not. It made my life impossible.
Zawsze, jak nie wiesz, o co chodzi, to chodzi o hajs albo murzyna.
There was no avoiding him.
Nie ma dzwonienia.
Deal with him like you did Dardan and Bledar?
A.
He had too many connections for that.
Połączenie nie może zostać zrealizowane.
I had to leave. He is one of the reasons I came here.
O, sorry Michelle.
And to see your cousin, of course.
Of course.
We will have no more problems from now on, cousin.
O, okej.
It is all sailing straight to the top for you and me.
O, to było piękne. Dobra, więcej już nie mów. Daliśmy Esa od Michelle.
Thank you, cousin. I'll see you later.
Bye bye. Obok nas stanowi policja. O tak. Jej, misja wykonana. Okej, sprawdźmy SMS-a od Gabi. Gdzieś powiedziałeś, Niko, nie mogę cię znaleźć. Coś ważnego cię zatrzymało? Jesteś zamieszany w jakieś sprawy ze złymi ludźmi? Tak. No niestety Michelle to Michelle. Później się przekonacie, jaka to nasza kochana Michelle jest kochana.
Stay away from me.
Ale powiem wam, że nie przyjechała tutaj na wakacje, ani do... No, do pracy po części przyjechała. Fuck you, Michelle. W sumie mamy 17 minut. To możemy... Aki, pojedźmy do Michelle. No, będą odcinki po 25 minut około. Więc jedźmy do Michelle. Frajerz, nie potraficie jeździć tak jak ja. Jestem pro driverem, który nawet potrafi po
You should have got out of the way.
wszystkim jeździć. O! O! <laughs> Fuck! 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 Sorry! W sumie mi też niezły beret spadł. Ho! No, dziękuję za samochód.
I've got to stop doing that.
Get the fuck. Get the fuck. Get the fuck. Okej. Ciota. Dziękuję. Kurde, w sumie mogę sobie uzupełnić HP.
Oj, te taksówki, ola Boga. Dobra, pierwsza randka z Michelle. Posłuchajmy, co się będzie działo. Cutscenka. Tak, chuj, jednak nie, tak, nie cutscenka. Im będziemy mieli lepsze relacje z naszymi przyjaciółmi, poznanymi ludźmi w grze, liczy się to w procentach, nie w jakimś tym, to będziemy mieli u nich gratis, jakby to powiedzieć, tak? Będziemy mogli zamawiać u nich broń, będą nam dostarczać broń, pierwsza pomoc i tym podobne. No i coś tam jeszcze, coś tam, coś tam, coś tam. Nie musimy tego słuchać i oglądać. No. Oglądajmy, co jest z Michelle. Wczytywanie. Jesus fuck. A, jeszcze się to nie skończyło, dobra. Okej. Czy teraz będzie cutscenka z Michelle? Okej, posłuchajmy.
Coming! Who is it?
Hey, it's Niko.
Hey, I'm just finishing my hair. Come in.
Thank you.
I'll be with you in a minute.
Did you just move in?
No. Why?
All your stuff is new. Some even still have tags on.
Yeah, well, I like things clean.
I can see that. But everything is new.
Yeah, I'm kind of obsessed with cleanliness. Things get on my nerves and I just throw them out. OCD or something?
Oh.
So, where are you taking me?
You look good.
Oh, thanks. <laughs>
I don't know. I'm new here. I thought maybe we could go to the fun fair.
Yeah, great! Let's go. Love the fun fair. Actually, we call it carnival here. Just a little difference. Whoop-de-doo.
No, Niko nie jest naszym mistrzem podrywu. Ale powiedział mi samochodem nie jest źle. Dobra, to jedźmy tam do Luna Parku.
So, Niko, why couldn't you come on the date earlier? What happened?
Roman got himself into some trouble. I had to help him out.
Really? Does Roman get himself into a lot of trouble? Is he involved in criminal stuff?
Fuck, nowy samochód.
He's made some mistakes, got involved with people he shouldn't have, but really he is a legitimate businessman.
O, patrzcie, Żyd.
What about you?
I'm just trying to make the right decisions.
O, drugi Żyd. Kurwa, mielonka? Yummy. O, dobra.
Jeez Louise!
Nie jest źle. No już jesteśmy.
Do you think that this is safe?
Trolololololololo. Okej.
Oh no!
Hop, hop.
Jeez Louise!
Kurde. Aj tam, aj tam.
Niko, the carnival isn't open. I think they're gonna turn it into a big Las Venturas-style theme park.
No. Like, parkowanie like a boss.
Hey, there's a bowling alley up here. We should play.
Cool. Let's go bowling then.
Tak, tak, tak. Let's go, ty biegnij za mną, dziwko.
Are you a pickpocket?
Co się patrzysz, frajer?
Quit around, asshole!
No nie, policjant!
Thanks for taking me out.
Nie!
I haven't been
Kurwa, no nie!
I'm kind of...
Co to miało być? Ja jebie.
I thought you were doing me a favor by going out with me.
Fuck.
You're the local.
Dobra, szybko, szybko, szybko do kręgielni. Fuck, nie strzelaj do mnie, idioto. Okej.
Let's play a few games.
Where?
Oh, the Midwest. <laughs> You probably know more of the people here than me.
More assholes, maybe.
Tak, myślałem, szczerze mówiąc. To tylko dwie gwiazdki, Jezu. Kurde. Ach, dobra. Dobra, zabij mnie już. O ile umiesz. Ciota. No, fuck, wiedziałem, że to się tak skończy. Kurde. Ach, szkoda. No niestety, no szkoda, szkoda, szkoda. Ach. Kurde, nie. Nie wyszło to za dobrze. Ale dobra, jesteśmy przy okazji w szpitalu. <laughs> Pierwsza randka, no i jest nasza powtórz. <sighs> Dobra, to tyle. Dobra, już mamy 23 minuty odcinka. Dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się podobało. Zostawcie łapę w górę, bo chcę wiedzieć, czy film wam się podobał, czy nie. No to co? Do zobaczenia w następnym odcinku. Pa, pa.